Dzisiaj dla was świat szaleje, tłum się toczy roześmiany. Przez ulice, przez aleje, w rękach róże, tulipany.
Dzisiaj każda z was królową. Dziś nie będzie żadnych łez, komplementów moc wokoło, bo to wy dajecie sens.
W każdej chwili i godzinie blask wasz świeci niczym słońce. Niech wam życie słodko płynie i szalonych chwil tysiące.
Spójrzcie dzisiaj w błękit nieba i powiedzcie życzeń sens. Nie ma nic niemożliwego. ósmego marca to wasz dzień.
Byście zawsze były sobą, by świat padał wam do stóp. Wszyscy dziś jesteśmy z wami, cały Rekord, cały klub. Wszystkiego dobrego, drogie panie.
Uśmiechu na zakończenie dnia, pogody ducha i ogólnego szczęścia.
Merci, że z nami jesteście.